Nowy konflikt w świecie showbiznesu. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, para, o której mówi cała Polska, znów znaleźli się w centrum medialnej burzy. Tym razem powód jest wyjątkowo osobisty. Sprawa dotyczy brata aktora Macieja Rogacewicza. Po głośnym odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami, para miała pojawić się w programie satyrycznym Kabaret K2. Jedziemy po bandzie. Jednak ich udział został nagle odwołany. Satyrycy nie przepuścili okazji i w swoim show pokazali parodię Kaczorowskiej i Rogacewicza. Wtedy do akcji wkroczył starszy brat Marcina, Maciej Rogacewicz, który w mediach społecznościowych napisał krótko: „To świetny ruch. Popieram, bo trzeba być profesjonalnym”. Słowa te wywołały lawinę emocji. Według doniesień Faktu, Kaczorowska nie przyjęła tego komentarza dobrze i zablokowała Macieja na wszystkich swoich profilach. Sam zainteresowany potwierdził: nie komentowałem niczego na jej profilu, nie oglądałem jej story, a już mnie zablokowała. Ta decyzja zaskoczyła nawet fanów Rogacewicza, którzy nie rozumieją, dlaczego doszło do takiego ochłodzenia relacji w rodzinie. Mimo burzy para Kaczorowska i Rogacewicz nie zwalnia tempa, ogłosili premierę wspólnego spektaklu 7, który ma być artystycznym hołdem dla wolności i pasji. Ale czy po tej sytuacji spokój w ich życiu prywatnym w ogóle jest możliwy?